Hej, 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 witamy Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym vlogu pokażemy Wam jarmark dominikański, na którym będziemy po raz pierwszy.
Tak, już od w sumie paru lat chyba można powiedzieć, że tak się zabieramy za to, aby tam pojechać.
Tak.
No i chyba dzisiaj się uda.
W poprzednim roku niestety zmogła nas taka choroba, że nie byliśmy w stanie się ruszyć poza dom, a co dopiero do Gdańska.
To było właśnie w sierpniu chyba, no.
Tak. No i mam nadzieję, że znajdziemy tam jakieś ciekawe fanty. A nawet jeśli nie, to i tak pokażemy wam, jak to mniej więcej wygląda. A, no i też jedziemy w poniedziałek, 31 lipca, to jest bodajże do 13 sierpnia, o ile dobrze pamiętam.
Mhm.
Czyli jedziemy tak w połowie tego wydarzenia, plus tak, plus w dzień poprzedni, w ogóle tak, weekendowe te dni, piątek, sobotę, niedzielę w ogóle żeśmy odrzucili, tak, bo masakra by była.
To może dobrze. W ogóle w poniedziałek. No, jest poniedziałek. Nie braliśmy pod uwagę, tak. A potem jeszcze pojedziemy sobie do Riviery, bo kupimy sobie dobowy, więc nie wiem, może też wam coś tam pokażemy. No taki vlożek można powiedzieć, że to będzie.
Tak. No dokładnie. Okej. To jak będzie się coś działo, to damy wam znać.
A tu outfit na tle lodówki.
Tak.
Masz taką śmieszną koszulkę z Łeby.
Właśnie kupiliśmy to w webie, nie robiliśmy żadnego vloga z weby, bo w sumie nie było czego nagrywać i też nie byliśmy sami, więc tak troszeczkę wiecie, zawsze lubimy robić vlogi, jak jesteśmy sami gdzieś.
Niewiele straciliście.
To najłatwiej się je robi i najlepiej.
Chociaż to nie jest tak, wiecie, że z tych takich typowych wakacyjnych stanowisk, tylko tam po prostu był krop.
Tak.
To jeden chyba z naszych ulubionych takich sieciówkowych sklepów do koszulek i takich tam.
Tak, tak.
Jeszcze New Yorker jest spoko. Wow!
Fajnie. A ja tutaj daję kotu jeść.
No, tak. A ja mam taki śmieszny naszyjnik. To jest akurat z takiego trochę wakacyjnego stanowiska, ale też nie takiego typowego. To się chyba klamoty nazywało?
Tak, były dwa stanowiska, które się tak nazywały.
Tak, mieli dwa stanowiska ten sklep i mieli takie różne fajne rzeczy na licencjach, na przykład z Harry'ego Pottera, z...
No właśnie, to nie były podróby.
Tak, i z czego jeszcze tam te fajne takie czapki były w miarę z Mario, był Luigi, Wario.
Mario, Luigi, Wario, ale kurde, nie podobały mi się.
Może wam pokażemy gdzieś tutaj zdjęcie, ale były strasznie drogie jak na ich jakość pomimo wszystko.
Tak, zrobiłem zdjęcie.
Ale na przykład, o, ja znalazłam sobie taki naszyjnik. To jest postać z Sanrio, która nie pamiętam jak się nazywa, ale wiecie, te Hello Kitty i tak dalej, to też wam gdzieś wstawimy obrazek.
No to jesteśmy. Będziemy teraz szukać.
A, akurat jak zacząłem nagrywać, to przestało gadać. Bo przestrzegało przed tramwajem.
Wow.
Byłem przekonany, że to jest gdzieś tutaj, ale to jest trochę bez...
Że już się od początku zaczyna tego.
Tak, no ale to jest trochę bez sensu, bo jakby ci ludzie przeszli. Tu po bokach są jakieś restauracje, no to tym bardziej, nie? Okej. To chyba... Tylko wiesz, trzeba przejść przez tę bramę. Jak przejdziesz obok, to nie trafisz.
To się nie przeniesiesz tam.
Tak. Koty z Gdańska. Mieliśmy koty z Łodzi, teraz koty z Gdańska. Wiem, widzę.
To jest jakieś...
Baszta tajemnic, nawiedzony dom.
Tak. Fajne te wianki. Ej, trochę jak Midsommar.
Troszeczkę tak.
Temu kupić.
Oskarowi erotycznie.
<laughs> Ano.
Byliśmy na winylach, ale niczego tam nie znaleźliśmy takiego ciekawego. A to bardziej dla moich rodziców w sumie. Też mamy winylki. O, to jest dział, który mnie zainteresował. I będziemy szukać. Kolejne stoisko. Popatrzymy sobie. Ty.
Fajne.
Kaczory dolany. No już się trochę obkupiliśmy, ale to wam pokażę na końcu, jak już wrócimy do domu, nie? Mitlofy same, nie?
No. Czekaj, jeszcze gdzieś były, ale no.
Był jeden, no.
Tak.
Ja sobie tutaj patrzę bardziej pod rodziców, nie? Bo ja z winylem to niewiele zrobię. Pieseł. A tutaj mamy te hełmy. Chcesz?
Tak.
Białe piosenki. Ciekawe, czy Mariusz Szczerski tutaj występuje. To już właściwie się zbliżamy do końca i będziemy zawracać.
No, bo już naprawdę dużo przeszliśmy.
Zobaczymy, czy coś jeszcze. Trochę żeśmy kupili.
Tu?
Mhm.
Oj, przepraszam. Wydaj swoje expose, jak ci się podobało.
Było okej, ale wydaje mi się, że... Znaczy, nie chcę porównywać tego z tym, co jest w Wejherowie, nasz pchli targ, ale gdzieś tam przez to, że już na tym pchlim targu też przeglądaliśmy sobie te DVD i w ogóle, no to tutaj nie było pod tym względem jakoś lepiej. No też, no były stare DVD i to, na co głównie czekaliśmy, nie?
No.
Więc tak trochę takie przyzwyczajenie w sumie.
A inna kwestia, że kupiłbym może nawet więcej tych DVD, gdyby parę nie było mokrych.
O, no właśnie, to było dziwne.
I ich to takich, bo były zafoliowane mokre, okej, ale były takie używki mokre i to tak średnio. Nie wiem, po co w ogóle coś takiego wystawiać na sprzedaż.
No właśnie słabo, ale tak jak mówię, gdyby nie te pchle targi, to może tak wiesz, pierwszy raz ojedziemy, mamy DVD, tak na żywo można sobie obejrzeć, no to też inaczej by było, nie?
No raczej za rok chyba tam nie pojadę, chyba że nie wiem, Oskar by był i by chciał pojechać, to wtedy spoko. Ale tak sami chyba nie.
No.
Jesteśmy w Gdyni już.
W Rivierze.
W Rivierze. I to jest lepsze niż Forum.
No.
Którą kupujemy Kiziorowi?
To okrutne. Kot w klatce.
A tutaj coś widać, a widzę.
Tam są myszki.
Myszy byli. O, tu jest.
Joko mała.
Malutka, nie?
No.
Tutaj są większe.
To są szczury.
Gryzonie. Tak.
Fajne mają kolory.
<laughs> A patrz, jak ten się odbija.
No. I tu mam mordkę z przodu.
Dzień dobry. Tu nie widać nic. I tu też nic nie widać.
Tu pewnie świnka morska powinna być gdzieś.
Możliwe. No, trochę tego kupiliśmy. Ale jest zniżka, więc można.
Tak.
No, siedzimy sobie w SKM-ce. Oglądamy bajki. Nie, tak naprawdę to reklama. No, jesteśmy już prawie że za Redą. I pokażemy wam, co w ogóle kupiliśmy.
No. Także podsumowując jeszcze raz jarmark
Czyli teraz będzie drugie podsumowanie, a potem w domu będzie jeszcze trzecie.
Tak, podsumowując, nie wiem, czy to się nagrywa, podsumowując po raz drugi jarmark dominikański.
Stacja Rada Pileszewo.
Coś tam kupiłem, ale bez szału, natomiast... A nie, dobra, nie będę nic mówić, bo to to samo. I to jest właśnie ten mój cel, dla którego kupiłem dobry aparat, nie? Żeby móc kolonoskopię nagrywać.
Ale musisz sobie 4 podbródki zrobić.
Tak?
Nie da rady.
Nie, nie umiem. Nie umiem. Nie osiągnąłem jeszcze takiej masy krytycznej. Czas na nagrywanie kota zawsze się znajdzie.
Kiku. O ja! On ziewnął.
On idzie swoimi ścieżkami i on doesn't care. Jesteśmy już w domu, gdzie jest kot Pizior.
Tak. Podpizier dostał smaczki w nagrodę.
On za wytrwałość.
No.
Za chwilę wam też pokażemy, co kupiliśmy.
Tak.
Tak. Ty kupiłaś sobie buty, nie?
Tak.
Tak.
<laughs>
Ja kupiłem sobie koszulkę.
I zaraz wam to pokażemy.
Tak. Kit. Jesteśmy już w domu i pokażę wam, co zakupiliśmy. Na końcu będą rzeczy z jarmarku dominikańskiego. No to kupiliśmy w Auchan. Bojan, kwaśna marakuja bezalkoholowa. Nie wiem, czy tego nie piliśmy. Chyba...
Możliwe. Mamy taki swój w ogóle rytuał, że bardzo często pijemy na wieczór po jednej zerówce.
No.
I akurat jedną mamy w lodówie i kupiliśmy jeszcze jedną.
Tutaj kupiłem sobie. Były w sumie dwie koszulki, dwa różne kroje z tego, z Guardians of the Galaxy.
Tadam! Druga była taka bardzo komiksowa, po prostu był na niej Groot.
Taka animowana wręcz bym powiedział, więc spoko, ale na jakiś czas koniec z koszulkami, bo mam ich dużo.
No.
Muszę sobie segregację tego zrobić. Ty, jak mówiłem, kupiłaś sobie buty, bardziej z myślą o mojej imprezie, ale też w sumie tak normalnie.
Mhm. Ale nie będę ich pokazywać, bo to zbyt stópkarskie.
Tak, dobra, to nie.
<laughs>
Teraz tak, kupiliśmy, tu są dwie części filmu o łowcy, Królewna Śnieżka i Łowca i Królowa Lodu.
Mhm. Mhm. Kici, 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 kici.
Wall-E.
Mhm. I on niestety jest w takim średnim stanie, no zobaczymy.
No, tak.
Najwyżej damy go do ceksa na oczyszczenie. <laughs> Tak, to jest coś, co ja kojarzę, że miałam w dzieciństwie na DVD i po prostu tak mi wpadło w oko.
Klątwa El Harro. Tak.
No taki typowy gówno slasher, <laughs> wiadomo.
O, z tego jestem najbardziej dumny. Władcy Wszechświata, czyli filmowy He-Man z lat 80.
O, no. Tak, niestety taki znowu w serii, ale to tam jakoś ci nie przeszkadza chyba.
No. Tutaj Niezniszczalni 1 i 2.
Mhm.
Trójki mi jeszcze brakuje. Epoka lodowcowa 2, ale... Aha, i jedynka.
O. Kit. Jemu się twoje piwo spodobało.
I Władcy Umysłów.
O.
I to jest tyle. A, jeszcze tutaj zamieszczę zdjęcie. Kupiłem rodzicom płytę Boney M. Ale że widziałem po drodze swoją mamę, to jej to dałem, więc tylko zdjęcie wam zostawię.
Mhm.
Początkowo się zastanawiałem, czy to będzie, czy to jest oryginalna płyta, bo tam trochę mi się nie zgadzała ta okładka, ale uznałem, że chyba tak.
No, za 15 zł.
No, tak.
Tak czy inaczej. Ale ostatecznie wyglądało w miarę spoko, więc dobra.
No. I to będzie tyle na dzisiaj. Żegnamy się z wami i do następnego.
I do następnego!
Tak, tak.